Hej, pod sztandarem stańmy wraz, podnieśmy w górę czoła. Do pracy ojczyzna wzywa nas, do pracy naród woła. Więc uczmy się i póki czas, kształtujmy umysł ducha. W młodości trud nie zmoże nas, gdy w sercach tkwi otucha.
Hej, pod sztandarem stańmy wraz, podnieśmy w górę czoła. Do pracy ojczyzna wzywa nas, do pracy naród woła. Więc uczmy się i póki czas, kształtujmy umysł ducha. Młodości trud nie zmoże nas, gdy w sercach tkwi otucha. Niech hasłem naszym będzie Bóg, ojczyzna i nauka, nauką i pracą do nowych dróg. Niech każdy szczęścia szuka, więc uczmy się i póki czas, kształtujmy umysł ducha. Młodości trud nie zmoże nas, gdy w sercach tkwi otucha.
Znajdujemy się przed Szkolną Izbą Tradycji, która powstała w 1983 roku.
Powstała ona w związku z drugim zjazdem absolwentów naszej szkoły z inicjatywy magistra Piotra Grzyba.
Z którym już za chwilę przeprowadzimy wywiad dotyczący najstarszej historii powstania naszej szkoły.
W Zawierciu były tylko 3 szkoły podstawowe, a poza tym były szkoły prywatne, bardzo przeludnione, po 50, 60, 70 uczniów było w klasie. Było mało nauczycieli, nie było, polikwidowano zakłady kształcenia nauczycieli i w związku z tym powstały pierwsze 3 szkoły w Zawierciu prywatne. Jakie były przedmioty nauczania? Uczeń miał religię, język polski ograniczony, ale był, rosyjski, łacina, niemiecki, francuski, historia, geografia, nauki przyrodnicze, arytmetyka, geometria, Algebra, rysunki i kaligrafia. Wszystkie szkoły przedwojenne i podstawowe, i średnie miały kaligrafię. Dlatego tak piękne są te pisma. Robotnicy domagali się szkół i wtedy robotnicy się opodatkowali 1% od zarobku i wybudowali, resztę dołożyła TAZ, i wybudowali przepiękną szkołę. Wszystkie te ziemie przejęli Niemcy. I Niemcy, i Austriacy poluzowali rygory właśnie takie ograniczające oświatę, kulturę i tak dalej. I wtedy pozwolono założyć seminarium żeńskie, prywatne było początkowo, nauczycielskie w tej szkole numer 2. Jaką rolę odegrało w powstaniu liceum seminarium nauczycielskie? Seminarium nauczycielskie, które powstało w 16 roku dzięki działalności księdza Weislera, kanonika, który był tutaj proboszczem, wspólnie z Szymańskim powołali żeńskie seminarium nauczycielskie w szkole podstawowej, tak zwanej fabrycznej, Towarzystwa Akcyjnego. Seminarium od 22 roku było państwową szkołą. To seminarium się wspaniale rozwijało. Kształcili nauczycielki, które wypełniały lukę kadrową w mieście Zawierciu i w całym powiecie, a nawet i w Polsce. Seminarium funkcjonowało do 1931 roku. W 1931 roku Ministerstwo Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego, a ministrem wtedy był Jędrzejewicz, zapowiadał reformę polegającą na tym, że gimnazja ośmioklasowe będą likwidowane na rzecz gimnazjów czteroklasowych i dwóch klas licealnych. Seminarium, w którym była dyrektorką od 28 roku pani Jakliczowa, uczyła języka niemieckiego, przyczyniła się do powstania naszego gimnazjum. Ministerstwo nie chciało przyznać tego gimnazjum. Postawiło jeden warunek. Przyznamy Zawierciu, jeżeli będziecie mieli własny budynek. Stanął straszny wielki kłopot, skąd zdobyć pieniądze, żeby wybudować tą szkołę.
Komitet rodzicielski zwołał zebranie, próbowali opodatkować uczniów, próbowali opodatkować rodziców, ale to zaledwie starczyło tylko na zakupienie placu. Pojawił się bardzo ważny człowiek, Zygmunt Sowiński. Poseł, trzykrotny poseł w okresie międzywojennym, załatwił państwową pożyczkę. W skład komitetu wchodził Stanisław Holenderski, przewodniczący komitetu, Zygmunt Sowiński, wiele osób ważnych i fabrykantów poszczególnych zakładów. W 1933 roku przystąpiono do budowy. Z okazji Święta Narodowego Odzyskania Niepodległości 11 listopada 1934 roku oddano ten budynek. Do szkoły przeszły klasy gimnazjalne i czwarta i piąta klasa seminarium nauczycielskiego, które wygasały. Seminarium wykształciło w ciągu swojego dwudziestolecia, bo tyle lat działało, do 1936 roku, 500 nauczycielek. To jest rok 36 czerwiec. W tym roku kończy się okres gimnazjum czteroletniego, tak zwana, jakby to nazwać, mała matura, i po zdanym egzaminie oczywiście ci uczniowie mieli prawo ubiegać się, składali egzamin wstępny do liceum dwuletniego. Powodzenie miało niesamowite. To była jedyna państwowa szkoła w tym czasie w Zawierciu. Nie było, wszystko było prywatne. Pierwsza matura w 1939 roku. Wybuch wojny, zaczynają się prześladowania, więzienia, wywożenie, giną profesorzy, uczniowie. 11 listopada zamknięto wszystkie szkoły średnie z wyjątkiem szkoły ekonomicznej, bo Niemcy uważali, że to im jest przydatne, potrzebne. Po wojnie został przysłany delegat z rządem powstającym w Kielcach, Bierzanek. To był wspaniały dyrektor. Był oddelegowany do zorganizowania oświaty w tym powstającym nowym rządzie. 2 lutego 1945 roku ogłoszono zapisy do naszego gimnazjum. Był to bardzo trudny okres. Nie było sprzętu, nie było ławek, nie było stolików, tablic. Wszystko to, jak wspomina profesor Bartolewski, wznosili z uczniami profesorowie. Jego miejsce zajęła pani doktor Doktor Maria Gałyńska pełniła tą funkcję od 1 grudnia do 31 sierpnia 1948 roku. Postacią, która odegrała wielką rolę, był Stanisław Ignacy Rączka, magister Stanisław Ignacy Rączka. Człowiek, który z Zawierciem związał całe życie. Budynek gimnazjalny na Parkowej 7 został oddany dla potrzeb liceum pedagogicznego, a gimnazjum przeniesiono do szkoły tak zwanej włókienniczej, tej TAZ-u. To jest szkoła obecnie była numer 2, a teraz jest gimnazjum numer 2 w Zawierciu. Połączono szkoły podstawową i gimnazjum. Muszę wam powiedzieć, że dziewczyny przeniesiono do drugiego liceum, natomiast gimnazjum stało się męskim gimnazjum i była szkoła podstawowa i liceum ogólnokształcące, a pan dyrektor Rączka był dyrektorem tego gimnazjum. Był wspaniałym kompozytorem.
Jak górskie orły rwą się do lotu, gdy poczują moc i czar swych piór. I nie lękają się wcale grzmotu, ni ziejących ogniem chmur. Tak my młodzi pełni wiary, siłę prawic, męstwo dusz. Hej, rozwijajmy swoje sztandary, pragnąc wichrów, pragnąc burz.
Były to najtrudniejsze lata stalinowskie, 48. Powstawała pierwsza Polska Zjednoczona Partia Robotnicza. To pamiętacie? Wy nie pamiętacie, nie, wy nie, ale ja pamiętam. Była prowadzona laickość, zdejmowanie krzyży ze szkół. Bardzo trudny ideologicznie czas. Stanisław Rączka oddał tą szkołę nowemu dyrektorowi, profesorowi Stefanowi Kluzowi. Od 1 marca 1950 roku przejął dyrekturę Stefan Kluz. Też miał kłopot, bo musiał przenosić szkołę 1 marca 1951 roku do nowego budynku, to jest tym, w którym się znajdujemy, na Wojska Polskiego 55. I tutaj połączono szkołę, liceum zajmowało tylko drugie piętro i drugie i część trzeciego, bo nie było nadbudowy jeszcze.
Natomiast szkoła podstawowa zajmowała parter i pierwsze piętro. Za moich czasów liceum tak się rozrosło, że zajęło cały budynek. Miałem szczęście i honor pełnić zaszczytną rolę po tak wspaniałych dyrektorach, o których tutaj mówiłem wcześniej. Kierować tą szkołą w latach 1975-1991. Po mnie dyrekturę przejął w okresie przemian pan magister Krystian Łojewski. Pełnił tą funkcję przez 5 lat, a następnie pan doktor Młodziński, Lech Młodziński, który pełnił tak jak i ja przez okres 16 lat.